Czym konkurs EKO HESTIA SPA jest dla stowarzyszenia jako naszego partnera, ale jednocześnie dla polskich uzdrowisk? Co znaczy?
Uzdrowiska to bardzo specyficzne miejscowości, w których bardzo duży nacisk kładzie się na ekologię, na wykorzystanie naturalnych surowców leczniczych, czyli tych związanych właśnie również z ekologią, na inwestycje ekologiczne, na edukację ekologiczną. W tym zakresie wyróżniamy się w Polsce. Mamy bardzo ciekawe rozwiązania. Jedni mają rozwiązany całkowicie problem gospodarki wodno-ściekowej, inni na przykład już mają elektryczne autobusy, jeszcze inni wprowadzają nowe rozwiązania w tak zwane smart city, czy jeszcze inne, a jeszcze inni prowadzą szeroką edukację, jeżeli chodzi o ekologię, bo dzisiaj na przykład mówienie, że w polskich uzdrowiskach mamy problem na przykład gospodarki śmieciowej, to już w ogóle o tym nie mówimy, to już jest pewnego rodzaju standard, czyli startujemy do innego, jesteśmy na innym poziomie i startujemy, czyli no, chcemy uzyskać jeszcze lepszy poziom. Właśnie ten konkurs do tego się przyczynia, że jeżeli jest na horyzoncie jakaś nagroda, rywalizacja, coś się dzieje w tym zakresie, żeby można było się pokazać, żeby można było zapromować te rozwiązania w polskich uzdrowiskach, te ekologiczne, to właśnie dzięki temu konkursowi je pokazujemy, bo w tym konkursie uczestniczy określona grupa gmin. Te gminy przedstawiają swoje propozycje, pokazują, co zrobiły nowego, ekologicznego, ciekawego bardzo, takiego nietypowego, które no nie jest wszędzie znane, jeżeli chodzi o inne miejscowości. I konkurs się do tego po prostu przyczynia, żeby to wydobyć na światło dzienne, pokazać, wypromować, no i przekazać do całej Polski, do innych miejscowości, że są takie piękne miejsca, gdzie problemy ekologiczne są na pierwszym miejscu.